Okej, co my tu mamy? Mamy murloki, mamy grzybka. A, zagrajmy nim. To jest dobry bohater, jeżeli chodzi o murloki. No i fajnie. Mamy token. Mamy też murloka. Przyblokujemy. To jest dobry murlok ogólnie. W przyszłej rundzie 4. Pognać na jedno kupno, sprzedaż. O kurde, no tak czy siak nie mieliśmy szans, więc... No, to jest dosyć ciekawe. Mamy drugiego dachowca. Będziemy sprzedawać i kupować murloki. Lord Barlow i tak prawdopodobnie ma. Ma dwie bestie, więc prawdopodobnie ma też tokena. Wyjdziemy na zero, miejmy nadzieję. Docelowo będziemy kupować te tokeny i je sprzedawać i w zamian za sprzedaż będziemy dostawać murloki. I tymi murlokami będziemy starać się wygrywać grę. Mamy tą pasywkę, która właśnie powoduje, że jeżeli sprzedamy stronnika, to dostajemy murloka do karczmy Boba. Dobra, czyli robimy tak, jak mówiliśmy. Kupujemy sobie token, jeszcze jeden. Tokeny w tym momencie dla nas są ważne. Dobra, już mamy trójkę na przykład.
W następnej turze kupujemy. Będziemy mieli 6 golda, będzie nas stać spokojnie na dwa murloki. Możemy kupić jednego tego, jednego tego, tego sobie zostawimy. Kupimy sobie token, żebyśmy cały czas mimo wszystko mieli. Zawsze to też jest dwójka, prawda? 4, 7. Nieźle. Nieźle, nieźle. Dobra. Musimy przestać się bawić i zacząć po prostu gromadzić te murloki.
Bet you wonder who gon' love you when you're feeling alone. When you're calling every number that you save in your phone. It ain't no one picking up and you're stuck with the tone. I will, I will. No, you wonder who gon' love you when you're stuck in a rut. You don't wanna talk to no one, so you lay in the cut. And you trying, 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 but it's never enough. I will, I will. I won't leave you lonely, baby, I'm
Dobra. <clears throat> Oczywiście mrozimy. Następna runda to będzie trójka plus łowca. To jest trochę problematyczne. Na pewno będzie trzeci poziom. Tego łowcę może połączymy trochę później. Na pewno sprzedamy token. Wyrzucimy token i zobaczymy, czy dojdzie nam jakiś murlok. Potrzebujemy murloki, które buffują. Przede wszystkim murloki, które buffują, żeby zwiększać statystyki. Ok, no to przetrwamy. Najważniejsze, że nie stracimy punktów HP. Dobra. Czyli tak jak mówiłem, idziemy po poziom, sprzedajemy sobie murloka, dostajemy murloka. Jest już fajnie. Mamy jeden golda. Moglibyśmy sprzedać to. On już ma na pewno pełen stół. 7, a będziemy mieli 8 golda. 8 golda. Czyli nie będzie nas stać na... Nie, nie sprzedamy tutaj nic. Musimy mieć to na stole.
Nadal musimy to mieć na stole. Problem jest trochę to, że moglibyśmy już pójść po tą czwórkę oczywiście jak najbardziej, ale chcemy polecieć po czwórkę i wylosować piąty tier, gdzie będziemy mogli znaleźć sobie trutkę i wczesna trutka to jest naprawdę dużo. Okej, czy są jakieś jaja w ogóle? Tak, i największa jednostka dostała. A niech go. Takie szczęście to nieczęsto. Kurde. Dobra, wygrał. Dostaniemy za 4. Dobra, to jest do przeżycia. Czyli lecimy po poziom.
Dobrze, że jesteś z powrotem. Podać ci coś?
Okay. Dostałem Rino ostatnio dostał za 7. My pewnie też dostaniemy za 7. Ale polecimy po czwórkę. I na czwórce sobie zostaniemy już w tym momencie. Polecimy szybciutko po czwórkę. Kupimy sobie piątkę i będziemy już grać samymi murlokami w tym momencie. Przewiduję, że jeżeli dostaniemy, to tak do 10 mniej więcej obrażeń, czyli do tych 10 obrażeń jeszcze jest to do zniesienia. Mógłbym oczywiście zagrać, znaleźć sobie czwórkę, buffować te murloki, ale to są na tyle słabe murloki, że i tak będziemy je zmieniać. A równie dobrze możemy je zmieniać w przyszłej turze, kiedy musimy kupić jedną jednostkę za 3. Będziemy mieli dostępne 9 golda, czyli dodatkowo jeszcze będziemy mieli aż dwie jednostki do tego, żeby jeszcze wrzucić do puli i będziemy już mieli pulę z czwórek, więc już same fajne murloki nam zostaną do wyboru. Oczywiście, jeżeli będą się trafiać.
To co, ruszamy zawojować przestworza?
Okej. No kurde, ej, nawet żeby tego... No nie. No dobra, zabił trójkę chociaż. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra, mówiłem do 10. Tak jak. I teraz w tym momencie gramy, nie? W tym momencie już sobie gramy. Mamy trójaka, także jest super. Warto było. Kupujemy tego. Sprzedajemy.
Robimy sobie jedną rolkę. Mamy kolejną trójkę. Połączymy sobie tą trójkę. Znajdziemy kolejną piątkę. W tym momencie, <clears throat> jeżeli uda nam się przetrwać, gramy na Galakronda. Zadał aż 10 obrażeń Lordowi. To będzie trudne. Mamy bardzo słaby stół. Na szczęście na pewno przeżyjemy, bo mamy max 15 obrażeń. Tylko problem stanowi to, że potrzebujemy trochę czasu, żeby się zeskalować. W przyszłej rundzie mamy 10 golda. O <clears throat> poziom karczmy już się nie martwimy, nie interesuje nas to wcale, więc będziemy tylko kupować. Więc kupimy sobie brzegowca, połączymy w trójkę, wyrzucimy token, który się utworzy z tego brzegowca. Sprzedamy go, będziemy mieli 7 golda, kupimy dwie jednostki. Tylko nie tu. Nie no, ej. <laughs> Co to za jakiś snajper, kurde, no proszę cię. Co to w ogóle miało być? Ja w to nie wierzę, że coś takiego miało miejsce. Naprawdę? Od razu ciach. Musimy mieć tego Argusa, dobra. Musimy znaleźć Argusa, to jest coś, co jest nam potrzebne w tym momencie. Dobra. Okej. 4, 5.
I wanna know all the things you believe, your highs and lows, and everything in between.
Musimy Argusa mieć.
When you pull me close, that's where I wanna be, right here, you and me. Tell me we're on to something, baby, don't leave me hanging. Giving you all my loving, but how am I supposed to know if you feel the same way or if you want me to stay?
Okej, mamy jednostkę, którą chcieliśmy też.
How am I supposed to know?
To jest jednostka, która też może z nami zostać. Potrzebujemy Argusa, bo <laughs> w tym momencie będzie ciężko, jeżeli go nie dostaniemy. Dlatego musimy uchronić jak najdłużej tego agenta, jeżeli go uda nam się uchronić. Szanka stronników, czwarty poziom. Jeżeli uda nam się go uchronić wystarczająco długo, to po prostu będziemy mieli tutaj szansę na jakąś trutkę. Prawdopodobnie on rzuci na siebie, ale nie, już rzuca nawet na siebie. Nie ma takiego znaczenia.
Okej, 17, 14, tylko nie tu. Please, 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 please. Dobra, otworzył się. Okej. No nawet raz, come on. O. Tego 6-9 sprzedajemy. Mhm. Od czasu do czasu warto byłoby. Okej, to jest dobry murlok. Jeden duży. 16-9. Mhm. Kurde, liczę na trójkę tutaj. Dobra, ja wiem, że to nie jest do końca dobry pomysł, bo to jest bardzo dobry murlok. Tylko nie jestem w stanie nic wyrzucić do końca stąd. Nie mogę się pozbyć 14, 22, 10, 18 tym bardziej. 16, 9, 16, 10. Dobra, na razie sprzedajmy go, że się jeszcze trafi. Kurde, potrzebujemy Argusa. Sprzedamy tego od razu, to jest nasz flex, będziemy go sprzedawać. A to właśnie to. Dobra. Do przeżycia. Mamy 3 trutki. O to nam chodziło. Nie, przepraszam, 2 trutki mamy. Myślałem, że mamy 3. To sprzedajmy. Ok, to musimy zostawić. No niestety musimy tego 10-18 się pozbyć, bo nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Musimy zostawić sobie tego. Czy chcemy, czy nie chcemy.
Nie mamy nic. To może zaraz zginąć. Najważniejsze, żeby ponarzucać sobie trutki. 16, 25 to jest ok, 18, 18 to do wyrzucenia. Musimy sobie zostawić tego po prostu. On będzie dawał buffa do zdrowia. To zdałoby się połączyć po prostu. Wtedy by zwolnił się jeden slot dodatkowy. Mówię, mamy jednego flexa, ale tutaj też by zdało się to połączyć i zrobić slot dla kolejnego murloka, na przykład boostującego obrażenia, bądź jakiegoś po prostu dużego.
Jeszcze możesz się odbić.
Tu, Jezus Maria, co to jest za walka w ogóle, come on, come on. No właśnie, to jest ten problem. Powinniśmy to wygrać i to gładziutko, ale <clears throat> ta przyjaciółka ptaków się
Mam tu dla ciebie
niestety dotrwała na tyle długo. Chcemy piątkę, nie, nie chcemy piątki wbijać. Sprzedajemy. Kupujemy. Sprzedajemy, kupujemy.
A teraz wydaj to złoto. Dobra wymiana.
Ok.
Masz tu potencjalną trójkę.
Rzucimy. To zablokujemy. Mamy dwa. Jest to trochę taka tak zwana awkward situation. Mamy dwa golda, moglibyśmy sprzedać na przykład tego, kupić, połączyć w trójkę, rzucić coś fajnego, ale z drugiej strony jest to po prostu nieopłacalne, dlatego że to chcemy połączyć w trójkę, nie chcemy sprzedawać 19-14, jest to zbyt duże, żeby to po prostu sprzedawać w tym momencie. Także połączymy sobie trójkę w przyszłej turze, jeżeli oczywiście wygramy z Niemiłkiem. O, ma barona. Jeżeli uda nam się go zesnajpić. Ojej, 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 w ogóle co tu się dzieje, ludzie kochani.
Mhm. Ja pierdzielę. Dobra, jest remis. Ale ja się szybciej zeskaluję zdecydowanie.
Mam tu dla ciebie prawdziwy
To, że on ma boskie tarcze, ma barona, nie wiem czy go...
Wielkie perspektywy przed tym małym sądem.
Może? Może go uratuje. Dobra, jedźmy po tą piątkę. Coś w tym rodzaju. Niech trutka spadnie chociaż na jednego z tych. I w przyszłej turze będziemy sobie manewrować i szukać. To jest to, co on robi. To jest w sumie całkiem dobry pomysł. Baron plus złota bohaterka, odpowiednia ilość trutki. I to może wyjść, faktycznie może wyjść. Tylko wystarczy zapka znaleźć teraz 2, 8, 2, 5. On trzyma sobie ten. Będziemy szukać zapka.
Masz przewagę. Oby tak dalej.
Okej, 59, 59, nieźle. No na trutkę nie wygra po prostu. Może mieć bardzo silną tą Taragosę, ale na trutkę nie wygra. Wydaje mi się, że z tym niemiłkiem się będziemy bić, on będzie miał te złote tarcze Barona. No mnie los tak niestety nie rozpieszczał, że dał mi i jedno, i drugie, więc...
Smoczą moc. Ten wybór na pewno ci się opłaci. Nawet najpotężniejszy smok zaczyna jako pisklę.
Okej.
Ten stronnik świetnie nada się do twoja.
Mamy trzeciego. Połączymy sobie
A teraz zobaczmy, co ci się tam trafiło.
Nadina, Charlga.
Paper cuts don't hurt like this. And I'm so nervous, I keep biting my lip.
O. Mhm. Jeszcze zdążymy sobie. Może to? Weźmiemy to.
Ten stronnik nie posiada się z radości.
Okej, całkiem dobrze. To wyszło. Mówię, jeszcze to się musi połączyć i będzie super. Najgorzej będzie niestety...
Masz.
Chociaż nie, przegrał już. O.
Oby tak dalej.
Jednak nie wystarczyło. O kurde. No niezły jest, niezły, niezły, niezły. Trzeba przyznać, że możemy sobie, kurde, nie poradzimy sobie z nim. Ma eksna. Dobra, został mu jeden, kurde, 6, 5 plus 4. Jest do przejścia. Oczywiście, że jest do przejścia. Potrzebuję więcej statystyk. Gram na duszka. Wydaje mi się, że w ogóle w tym momencie nie potrzebujemy. O, mam barona.
Wielkie perspektywy przed tym małym stronnikiem.
Myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place, a place where you can just be alone, alone.
O kurde, w końcu.
Elegancko.
No.
A teraz zobaczmy, co ci się tam trafi.
To ja szanuję.
Dobra wymiana. Oto twoje złoto.
O kurde.
Mówię, że
Brakło trochę.
to połowa.
Ale gramy na duszka, więc jest spoko. Tylko że to jest ten... Nie, to jest Galakrond. Dobra. O, 108 już dostałem. No nieźle.
Jak to będzie wyglądało? Straciliśmy, mamy jedną trutkę mniej niż chcieliśmy. Pierwsze miejsce? A, okej. Biorę, czemu nie?